Cześć wszystkim, tu Klaudia. Dzisiaj porozmawiamy o jednym z najpotężniejszych narzędzi w arsenale każdego marketingowca – o e-mail marketingu. Dowiecie się, jak stworzyć skuteczną kampanię e-mailową, która przyciągnie klientów i zwiększy sprzedaż. Pierwszym krokiem do skutecznej kampanii e-mailowej jest zbudowanie listy odbiorców. Pamiętajcie, że jakość jest ważniejsza od ilości. Jak to zrobić? Zbierajcie e-maile tylko od osób, które wyraziły na to zgodę. Możecie to osiągnąć, oferując coś wartościowego w zamian za zapis, na przykład e-book, zniżkę lub ekskluzywne treści. Formularze rejestracyjne na stronie internetowej to świetne narzędzie do budowania listy mailingowej. Segmentacja to klucz do sukcesu w e-mail marketingu. Dzięki niej możecie dostosować treści do konkretnych grup odbiorców. Dzielcie swoją listę na segmenty, na przykład według zainteresowań, zachowań zakupowych czy demografii. Dzięki temu będziecie mogli tworzyć bardziej spersonalizowane wiadomości, które trafią w potrzeby konkretnych grup. Treść e-maila jest kluczowa. Powinna być angażująca, wartościowa i dostosowana do odbiorcy. Personalizujcie swoje wiadomości, używając imion odbiorców i dostosowując treść do ich zainteresowań. Atrakcyjne nagłówki przyciągną uwagę, a wartościowe treści sprawią, że odbiorcy będą chcieli przeczytać więcej. Jeśli ten materiał Ci się podoba, kliknij like i zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Wygląd e-maila ma ogromne znaczenie. Zadbajcie o estetykę i przejrzystość. Używajcie responsywnych szablonów, które dobrze wyglądają na różnych urządzeniach. Zachowujcie prostotę i czytelność. Krótkie akapity, czytelne czcionki i wyraźne C T A pomogą zwiększyć skuteczność Waszych e-maili. Testowanie to klucz do ciągłego doskonalenia kampanii e-mailowych. Przeprowadzajcie testy A B, aby sprawdzić, które elementy e-maila działają najlepiej. Analizujcie wyniki kampanii. Otwarcie, klikalność, konwersję i optymalizujcie na podstawie zebranych danych. Dzięki temu będziecie mogli ciągle poprawiać skuteczność swoich kampanii. Podsumowując, skuteczny e-mail marketing wymaga dobrze zbudowanej listy odbiorców, segmentacji, angażujących treści, estetycznego projektu i ciągłego testowania oraz optymalizacji. Pamiętajcie, że cierpliwość i konsekwencja są kluczowe. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach poniżej. Pamiętajcie też o naszej platformie e-learningowej z tematami z digital marketingu, na której znajdziecie bezpłatne kursy i e-booki. Do zobaczenia!